Od wieków pełnią ważną misję, choć z każdym rokiem wydaje się ona coraz trudniejsza. Mowa o nauczycielach, którzy w najbliższy poniedziałek, 14 października, uczczą Dzień Edukacji Narodowej. W przededniu Dnia Nauczyciela swoje święto uroczyście obchodzili nauczyciele zespołu szkolno-przedszkolnego w Lipniku, gdzie dziś nie zabrakło życzeń, gratulacji i podziękowań. Narodowy Dzień Edukacji to święto wszystkich nauczycieli, którzy każdego dnia wkładają wiele wysiłku, aby kształcić młode pokolenia. Bez wątpienia nauczyciele pełnią istotną rolę, za co należy im się docenienie, przyznaje Danuta Polit, dyrektor Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Lipniku.
Bez nauczycieli nie byłoby wychowania, nauczania. Co roku nagradzam nauczycieli tych szczególnie wyróżniających się w swojej pracy, w zaangażowaniu, w przygotowaniu uczniów do różnego rodzaju konkursów, akademii. Jak widać na wszystkich tych spotkaniach i na wszystkich akademiach, to mówię, nauczyciele przekazują ogromną wiedzę i to zamiłowanie dla dzieci. I dzieci, nie brakuje nam talentów i muzycznych, i talentów tanecznych, i recytatorskich. Także myślę, że dzięki właśnie nauczycielom rozwija się i kwitnie nasza szkoła.
Czwartkowe wydarzenie nauczycielom oraz wszystkim przybyłym gościom umilił występ artystyczny przygotowany przez uczniów z Lipnika. To forma podziękowania, przyznaje Małgorzata Barańska, nauczyciel Zespołu Szkół w Lipniku.
Będzie się działo, przygotowałyśmy przedstawienie, przygotowałyśmy spektakl teatralny dla nauczycieli, no i oczywiście jest mnóstwo życzeń, piosenek i prezentów.
Andrzej Grządziel, wójt gminy Lipnik, w trakcie uroczystej akademii podziękował wszystkim pracownikom za ich zaangażowanie w kształtowanie młodego pokolenia. Jak dodał, rolą szkoły jest nauczanie.
Myślę, że w szkole oprócz święta musi być jeszcze tradycja. Tradycja jest kontynuowana profesora Mikołowskiego Pomorskiego. Mamy dzisiaj delegację Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego. Będą składane kwiaty pod pomnikiem przy szkole. Potem będą kwiaty składane w Malice pod pomnikiem profesora Mikołowskiego, tam gdzie się urodził, tam gdzie się wychował. A Dzień Nauczyciela to jak co roku mamy. To jest jedyne święto, które jest chyba tak hucznie obchodzone od kilkudziesięciu lat. Nikt się na niego nie zanosi, żeby się zmieniło i Bogu dziękować niech będzie.
Nauczyciele to bardzo ważna grupa społeczna.
No słuchajcie, ktoś musi nas nauczać, prawda? Robią to nauczyciele, no to jest grupa, która naucza. Więc ja powtarzam, że naucza, ale wychowanie to niech jednak scedujmy w pełnej krasie na rodziców i nie zganiajmy tego, że szkoła będzie też wychowywała, nauczała. Nie, szkoła ma głównie nauczać.
Uczniowie zespołu szkolno-przedszkolnego w Lipniku lubią swoich nauczycieli, cenią sobie również ich poświęcenie, podejście i zaangażowanie.
A lubicie też swoich nauczycieli?
Tak. Za to, że nas uczą bardzo dużo i za to, że można u nich też zdobywać dobre oceny. Za to, że nas wspierają najbardziej.
Że możemy się dużo od nich nauczyć.
I że możemy z nimi spędzać czas na lekcjach.
Z pewnością nauczycieli z pasją w tej szkole nie brakuje. Jedną z nich jest pani Nina, do której uczniowie szczególnej sympatii nie kryli.
Który nauczyciel jest waszym ulubionym?
Pani Smolińska! Pani Smolińska! Bo jest bardzo miła. Jest miła.
Bardzo Bardzo miła.
Jest miła.
No, bardzo cieszę się z tego wyróżnienia, zwłaszcza że to wyróżnienie, z tego co słyszałam, pochodzi od dzieci, tak? Jak to się robi? To jest, myślę, bardzo proste pytanie. Po prostu trzeba na co dzień okazywać empatię dzieciom, starać się zrozumieć każdy ich nawet najdrobniejszy problem. Staram się też zawsze podchodzić do każdego ucznia indywidualnie, zwłaszcza że no, mam do czynienia z różnorodnymi dziećmi, tak, pochodzącymi z różnych środowisk i też jakoś to wszystko próbuję godzić.
Trzeba też zauważyć, że szkoła to nie tylko mury, ale najważniejsze są te dzieci.
Oczywiście dla mnie dzieci są zawsze na pierwszym miejscu. No i myślę, że też dzięki temu zdobyłam właśnie ich sympatię.
Symboliczny moment tego wydarzenia stanowiło również złożenie kwiatów pod tablicą upamiętniającą Józefa Mikułowskiego-Pomorskiego przez władze gminy, przedstawicieli szkoły oraz reprezentację SGGW w Warszawie, uczelni, w której patron szkoły z Lipnika był pierwszym rektorem. Zwieńczeniem uroczystości związanych z Dniem Edukacji Narodowej był montaż słowno-muzyczny uczniów Lipnickiej Szkoły. Katarzyna Kaszluga, STV Info.